Witam, witam Was serdecznie. Moi drodzy, ten przekaz kieruję do ministra rolnictwa, pana Siekierskiego, jego zastępców, kłamców, którzy oszukują, okłamują rolników. I rolników ten, ten przekaz jest też do Was. Moi drodzy Państwo, rolnicy, a w szczególności konsumenci, bo to też przekaz do Was, żebyście zrozumieli, o czym mówię. Jestem też rolnikiem, płatnikiem podatku rolnego, czyli oszukanym przez ministra Siekierskiego, który zapewniał, że podatek rolny będziemy płacili na poziomie z roku poprzedniego. Co jest nieprawdą, decyzje podatkowe wystawiane są na poziomie tym, który jest. Po drugie, panie Siekierski, proszę przestać okłamywać rolników razem z Kołodziejczakiem i całą resztą, że wy musicie wystąpić do Komisji Europejskiej o zgodę na finansowanie w ramach wspólnej polityki rolnej. Po pierwsze, w państwie polskim nie ma polityki krajowej rolnej, czyli nie ma pieniędzy z budżetu krajowego na rolnictwo na poziomie, który powinien być. I oszuki, oszukujecie tak samo rolników, jak oszukiwaliście, jak PiS oszukiwał właśnie w latach poprzednich. To jest jedna kwestia. W ramach polityki krajowej może pan wspierać polskie rolnictwo, a w szczególności jest to konieczność ze względu na strategię bezpieczeństwa żywnościowego. Po drugie, proszę nie oszukiwać rolników, że problemem jest tylko i wyłącznie ściana wschodnia, bo za większością importu z Ukrainy tego wszystkiego stoją ludzie powiązani, powiązani ze związkami zawodowymi rolniczymi, z izbami rolniczymi, powiązani z ministerstwem, układami politycznymi i z Wyspą Wolin. I proszę przestać opowiadać herezję. Po drugie, panie Siekierski, nie wdraża pan, nie wprowadza pan Agencji Bezpieczeństwa Żywnościowego, a nie mamy tylko napływu importu szkodliwego zboża technicznego z Ukrainy, ale w szczególności staliśmy się utylizatorem odpadów z Unii Europejskiej, właśnie z Francji. I różnica pomiędzy francuskimi a polskimi rolnikami to różnica jest w tym taka, że oni mają wspólną politykę rolną i tworzą tą wspólną politykę rolną razem z Niemcami, ale mają politykę też krajową, a w Polsce nie ma polityki krajowej. Cały chemiczny syf z, Amery- z Unii Europejskiej w postaci tuczu, Duńczycy. Duńczycy zalewają nas duńskimi warchlakami, które przyjeżdżają do Polski, genetycznie są niespełniające w ogóle kryteriów do hodowli, niejednokrotnie do utylizacji się nadające, wciska się to polskim rolnikom w ramach tuczu nakładczego, ponieważ nie ma ekonomiki opłacalności, ponieważ to Ministerstwo Rolnictwa za rządów Jana Krzysztofa Ardanowskiego wystawiło zaświadczenie do U O K I K u, że w ramach, moi drodzy, przejęcia zakładów Pini Polonia nie dojdzie do monopolizacji rynku, czyli Smithfield Foods Animex, przed którym uprzedzał Andrzej Lepper, stał się monopolistą rynku wieprzowiny i dzisiaj rolnicy nie mają gdzie sprzedawać, a jest diktum. Po drugie, jesteśmy krajem importowym tuczu przemysłowego i głębo- mięsa z głębokiego mrożenia starego, które przyjeżdża do Polski w ilościach około dziesięć do jedenastu, nie, dziesięć, dziesięć, dwanaście milionów sztuk trzody chlewnej. I uzyskuje i sprzedawane jest pod kodem kreskowym pięć dziewięć zero i tak to też sprzedaje. I Sokołów, i Animex, moi drodzy, i wszystkie branże mięsne na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Bo skąd biorą surowiec? Z zagranicy, czyli wyprodukowany przez holenderskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, francuskiego, moi drodzy, belgijskiego i szlak wie jeszcze jakiego rolnika. No łącznie z tym, że skap jedzie z Irlandii, jest rozpakowywany, moi drodzy, na sklepy wrzucany pod flagą Polski na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Panie Siekierski, rolnicy potrzebują prawdziwego, prawdziwego ministra rolnictwa. I przestań oszukiwać, bo stworzyłeś budżet na rolnictwo taki sam, jak był za P S L u. I te bajki i opowieści, które wysnujecie na tych protestach, są tylko i wyłącznie dla ogłupiania polskich rolników, którzy nie mają pojęcia, gdzie leży problem. Różnica jest taka, moi drodzy, że to właśnie francuski rolnik zalewa rynek polski swoimi surowcami i to wszystko ląduje w Leclerc, ląduje w Auchan, et cetera, moi drodzy. Dlatego, że nie ma systemu kontroli jakości żywności, nie ma laboratoriów, norm kontroli i niczego. I do Polski można przywieźć wszystko. Polscy rolnicy też produkują w sposób niektóry, można powiedzieć, znacząco nieodpowiedni. Ale to się wiąże tylko i wyłącznie z ekonomiką opłacalności. To na ministrze rolnictwa ciąży obowiązek wycofywania środków ochrony roślin, które szkodzą konsumentom. Ale w drugą stronę trzeba dać opłacalność ekonomiczną polskim rolnikom i chronić rynek poprzez system kontroli. Wprowadzić normy i jednocześnie wprowadzić odpowiednią politykę krajową, krajową, której w Polsce nie ma.
Dla celów ochrony zdrowia polskiego konsumenta. I do was teraz, rolnicy. Największym błędem będzie, jeżeli dacie się wyprowadzać, moi drodzy, na ulicę. Waszym celem nie i wrogiem jest ulica i konsument, tylko waszym celem są centra logistyczne, do których przyjeżdża z Unii Europejskiej cały syf, a następnie lądujący w marketach pod kodem kreskowym pięć dziewięć zero. To wszystko wjeżdża przez granicę Schengen. To wszystko zalewa rynek Polski, a wy nie macie gdzie sprzedawać, a w międzyczasie firmy dumpingują ceny i obniżają cenów, ceny płodów rolnych. Nie tylko problemem jest problem z Ukrainy, ale w większym znaczeniu problem jest z Unii Europejskiej napływającego syfu. I tam jest wasz cel. Waszym celem są zakłady mięsne, do którego jest importowany tucz przemysłowy, mięso z głębokiego mrożenia i cały syf, który jest przerabiany tam, a następnie ląduje w Pols-, w, w marketach pod flagą Polski. I to niejednokrotnie już udowodniłem, gdzie nawet z Tunisa, moi drodzy, jechało mięso, które było pakowane, już jest tam pakowane w opakowania z flagą Polski, moi drodzy, z krajem uboju i krajem hodowli. Później, następnie dla takich zwierzaczków jak ten pies, robiony z tych odpadów poubojowych, jest robiony z tego syfu, moi drodzy, karma dla zwierząt i trute są zwierzęta i wiecznie będziecie latali do weterynarza. Moi drodzy państwo, rolnicy jak i konsumenci muszą w tej sprawie działać wspólnie. Ale nie dajcie się rolnicy wyprowadzać. Samorząd rolniczy, mówię o izbach rolniczych, w szczególności Krajowej Radzie Izb Rolniczych, wybierany jest z jednego procenta rolników. Wystarczy, że jeden procent pójdzie do wyborów, czyli ta klika, która tam zasiada w tych izbach rolniczych, idzie i wybiera się sama. Jest beneficjentem sześćdziesięciu milionów złotych rocznie, przeżerając, wysrając dupą, z czego nic rolnik nie ma, stojąc przy ministrze rolnictwa i bijąc wielkie brawo, jaki to jest pan minister rolnictwa, przyklepując budżet na rolnictwo szkodliwy dla was, nie robiąc polityki rolnej, polityki krajowej, wewnętrznej państwa polskiego, chroniącej rynek wewnętrzny, chroniący polskie rolnictwo, chroniący zdrowie polskiego konsumenta. To w pierwszej kolejności trzeba rozwiązać i zdelegalizować izby rolnicze. Trzeba się wziąć, moi drodzy rolnicy, za porządki, ale nie na drogach, tylko pod centrami logistycznymi, pod zakładami przetwórstwa. Zablokować to.
Na ulicy będziecie stali, będziecie wyprowadzani przez te organizacje związkowe, które są upo-, po-, upolitycznione, upartyjnione i oszukują rolników. Ale jednocześnie działają na szkodę interesu państwa. Działają na szkodę interesu konsumenta. Wszystkich ludzi na terenie Rzeczpospolitej Polskiej mówiących językiem polskim, a będących różnych narodowości. Czas zakończyć podziały. Czas zakończyć podziały na tych lepszych i gorszych. Nowotwory nie wybierają. Możesz mieć pieniądze, ale nie kupisz sobie zdrowia. Jeżeli tego nie zmienimy, nie uratujemy przyszłości pokoleń, nie zrobimy nic. Nie walczymy w tej chwili, moi drodzy, o flagę. Walczymy o wolność, o prawo wyboru, o to, żebyśmy byli wolnymi ludźmi, a nie niewolnikami globalistów, masonów, moi drodzy, i politycznych, politycznych klakierów, którzy w ich imieniu działają. Pozdrawiam.